Lecimy, loty, loty, samoloty. Witam was wszystkich w kolejnym odcinku w serialu Wędkuj i Ty. Tym razem udział czynny weźmie... No, zobaczycie, kto weźmie. Jedziemy w ogóle na rybki. So, do soboty zostajemy. Piąteczek dzisiaj. No, piąteczek, sobota i na niedzielę wracamy, bo niedziela to niedziela. No i co? Pogoda jest y, dosyć fajna, jest y, cieplutko. dwadzieścia pięć stopni wskazuje, ale to wszystko to jest taki motyw, że te dwadzieścia pięć stopni to odczucie jest ciepła takie, jakby było trzydzieści stopni. Jest bardzo gorąco. No nie wiem, najprawdopodobniej najprawdopodobniej będzie fajnie. No i co tam? Zajedziemy, rozłożymy się. No i, i posiedzimy i coś tam, jakiś tam bajek poopowiadamy wam. No to co, to narka. Kiciort niegrzeczny. Ale będziemy łatasować.
Nie no.
Kung Fu Panda ski. Trzeba ciachać, żeby było gdzie rozstawić zestawy, panie. No. I, i już czeka, tylko trzeba zarzucić. Dwa zestawy już moje powędrowały do wody. Oczywiście nie spompowałem, ni nic, bo to tak zarzuciłem, to zarzuciłem, a co będzie, to będzie. Natomiast Przemek jeszcze sobie leniuchuje. On ma czas na zarzucenie, woli, woli kamerkę sprawdzić, czy, czy w ogóle działa i nagrywa. Wiecie, o co chodzi.
Tak, tak.
No, a więc jeszcze raz. Yy, jak to w końcu ma iść z tymi łapkami i subami? No, wszystko jasne. Dobra.
Piękna sprawa. Piękna, piękna, piękna sprawa. Ja śpię i Pikachu śpi. Prawda, sylwetka?
Ja nie wiem, ja nie śpię, moje Pikachu nie śpi.
Nie śpi. Cały czas mu mówi, że klikocze, klikocze, tylko
Tak, miałem już tyle brań, że nawet nie wiem ile.
no, nawet nie wie jak, jak wyjść. O, nie wiem, czy z opresji, czy, czy z ryb, czy z łowienia, czy nie wiem z czego już sam.
<laughs> Złowienia.
Sam nie wiem z czego. Dobra.
Złowienia.
Co, chyba trzeba naprawdę zarzucić te wędki w stronę wody, a nie w stronę gruntu.
No to najpierw je pozdejmuj z drzew.
No. Spławiki na drzewach, koszyczki, koszyczki w tym sklepie.
Cały czas łowię od rana. Cały czas łowię. Od rana. I cały czas już zjadłem.
Sylwester już od południa tutaj siedzi.
Zjadłem paprykarz i pół chleba.
A ja, my dopiero z Przemkiem dojechaliśmy przed wieczorem.
Nie pindol, że przed wieczorem.
Koło, koło, koło której? siedemnastej, osiemnastej tutaj byliśmy. No, a jest nawet dziewiętnasta trzydzieści. Ty, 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 ty.
I zaraz spać trzeba.
Dziennik telewizyjny. Boguś.
<laughs>
No.
To jak je złapiesz? Jak ja, ja ich nie mogę dogonić. A Bogdan, jakbyś mi, jakbyś mi łódki pożyczył, to ja bym wypłynął na środek.
No.
I bym złapał ręką.
I zarzut. Oj, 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 oj.
Jest! Sum hordeblum. I teraz tak się tak. Ja! Się tak zacina. Ojej! <laughs> Krzyknął, krzyknął. Dobra. Właśnie mieliśmy kontrolę. Papiery jak zwykle w porządku. Poza jednym. Poza jednym tym. Yy, nie ma ryb żadnych i dlatego nic im nie pokazaliśmy. Żadnych ryb. Łowcy nad łowcami nic nie łowimy. Pozdrawiamy panów kontrolerów. Proszę państwa, jakaś, jakaś straszna ryba i oczywiście jak ją wyjmę, od razu ją zjem na miejscu bez smażenia.
Bardzo dobrze.
Krzysiek, otwieraj tę konserwę, będziemy jedli.
<laughs> Nie.
Dopiero co poszła kontrola, ja rybę złapałem. Sumch!
Po pozdrawiamy panów z kontroli.
Sum, co? Sum! Kur...
To jest niemożliwe. O!
Sum! Sum!
Rzeczywiście sum, ty.
Ta, sum.
<laughs> No żartuję, no.
Sum. Proszę bardzo.
<laughs> Sum.
Proszę bardzo. Kuźwa. Dla tego pana, co mnie kontrolował, powiedział, żebyśmy rybę jedną chociaż wypuścili, bo, bo po nas jadą, kurde. Zaraz jak ją odczepię. Kurde, ale się zapięła.
Spokojnie, poczekamy.
Ale bo taki mały haczyczek mam. Ona się zapięła dokładnie. Kurna, ja mam słabe palce. Co będzie?
No, czekamy.
Proszę bardzo. Ile ma za dwadzieścia pięć centymetrów? Dla tego pana z kontroli.
Wy, wy, wypuść, wypuść, bo zaraz ten.
Dla tego pana z kontroli, proszę.
Wypuść, bo jeszcze będzie ten, że zjemy zaraz, ty, no.
Tak, ale zapomniałem go zjeść, kurde.
Kurde, to wiesz co, wujek?
Ależ.
Wiesz ile z tego byłoby mięsa?
Sorry, kurna, nie zjadłem go.
<laughs> Mięsa.
Dobra. No do tego pana z kontroli, co mówi, żeby wypuścić jedną rybę, bo wszystkie od razu my zabieramy i zjadamy, to, to jedną wypuściłem, a następną zjem od razu.
<laughs>
Pozdrawiamy.
Czekaj, czekaj chwilę, chwilę.
Rybki wy moje. Znowu u mnie jest następne branie było, ale czekam. Nie wiem, czy już zapięty, czy nie. Leszczyk, czy nie leszczyk. Y, o drugą rybę też wypuszczę, nie zjem. Wiecie, chyba w ogóle nie będę jadł ryb, bo ja z ryb to najbardziej to lubię rypanie. <laughs> Chyba zatnę, zobaczę. Najwyżej nie będzie. Bo było branicho. Chyba nie ma. Nie. Coś skubnęło tylko. A zaczynają pod wieczór rybki brać. Nie ma. Zjedzona jest ta. Proszę, o. Widzicie taki zestaw? Proszę. Widzicie? <laughs> Na ko- z koraliczkiem, proszę. Stoperek. I za stoperkiem. Co jest?
Ta kamera za daleko ten.
O, nie ma zbliżenia.
<laughs> No nie ma zbliżenia, no.
No tak, krętlik jest zagrawką.
O, no, widać.
No, do zmiany przyponów. Taki najprostszy, bez rurki antysplątaniowej, tak łapie. Czy to dobrze, czy to źle, ocencie sami, piszcie w komentarzach. Zapraszamy do subskrybowania, zapraszamy do komentowania, do dawania lajków. I szanujmy się, ludzie. My łowimy kulturalnie, więc wy kulturalnie odpisujcie. A jak wam nie pasuje, nie odpisujcie i nie oglądajcie. Pozdrawiamy wszystkich.
Dzień dobry, cześć. Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Słuchajcie. Dzisiaj rano Krzysztof złowił, co ty złowiłeś?
Płotkę.
Płotkę. Ja tam nie wiem, było jakieś dwa brania, ale nic nie wyjęłem. Chyba coś sobie skubało. Krzysztof rozpala grillika. Nie wiem, co będziemy jedli jeszcze. Ryb dzisiaj nic nie złowiliśmy, więc żeśmy nic znowu nie jedli, nie? Żeby było wszystko jasne, nie? Oczywiście żartuję, nie? Z tym jedzeniem ryb przecież wszyscy wiedzą, że my wypuszczamy. I za to mają być suby i lajki, kuźwa. Inaczej, kurna, nie będę mówił, co będzie. Krzysztof, dwa słowa od siebie.
Powiem tak, dzisiaj raniutko płoć złapałem, yy, taką ze dwadzieścia centymetrów, to tak było gdzieś po trzeciej dziesięć rano. A Sylwester wczoraj złowił yy, leszczyka, yy, natomiast co? Grilla zaraz będziemy ogarniać, no bo to zbliża się godzina dziesiąta, to już pora na obiad, a później o godzinie piętnastej będzie drugi obiad, a o siedemnastej trzeci obiad, to o dwudziestej pierwszej będzie kolacja.
No co? W nocy było branie chyba. Tak. Ale tak jak mówią, cały czas i jemy, tylko nie ryby. <laughs> A i w nocy...
No, a, a tak w ogóle, tak w ogóle, tak w ogóle a propos ryb, bo była jedna osoba tam z kontroli, powiedziała, że jadą nas po tym, że, że my ryby jemy.
No, no.
My ryby łowimy i wypuszczamy, bo my łowimy rekreacyjnie, a nie na jakieś nie wiadomo jakie.
Ty, bo... Ty, Krzychu, bo był tu jeden odcinek, co tu koledzy byli z Białej.
Był jeden odcinek, co tu że smaczne, proszę bardzo.
Następne dajemy, o, jaka ładna bialutka rybka. Tym.
Aż sama przyjemność nad wodą zjeść.
Takie cuda to tylko u nas na kanale Wędkuj i Ty.
I ty!
O. Trzeba dbać o kolegów niestety.
No.
Wykazać się jakoś pozytywnie.
Koledzy.
Co był tam kurna usmażony sandacz i, i ten, i leszcz jeden, co żeśmy zjedli i zaraz od razu.
No. Ale to tylko i wyłącznie wtedy akurat, ja powiem tak, każdy, każdy ma prawo chyba do, do tego, żeby zjeść sobie rybę, tak?
Tak, ale tak, jeżeli ma ochotę.
Jeżeli, jeżeli jest ochota. Kurna, łowimy okrągły rok, zawsze ryby wypuszczamy, zresztą sami widzicie na, na, na prawie wszystkich odcinkach.
Tak.
A raz wyszło, że wzięliśmy jedne czy dwie ryby, kurna, na patelnię.
No nie wzięliśmy, tylko kurna żeśmy usmażyli, bo koledzy chcieli.
Usmażyliśmy, bo koledzy chcieli. No i wielkie z tego halo zrobione.
A no. A tam po, pozdrowienia dla Andrzeja i...
Pozdrowienie dla wszystkich, których znamy.
Dla Andrzeja i kogo? Solarskiego Andrzeja z Białej i...
I Pawła.
I Pawła z Białej. No, zapraszamy do wspólnego łowienia. A jeszcze jedna sprawa. W nocy miałem branie, ale raz zaczęło, piknęło, nie chciało mi się wychodzić, a później zaczęło ciągnąć, zanim wylazłem i dolazłem. To tak pociągnęło, że aż mi się tam zaplejtało na kołowrotku i nic nie wyjąłem. Pusto była ta. Pusty haczyk był.
Ja nad ranem, <clears throat> ja nad ranem dzisiaj też miałem branie. Sygnał ciągły, najprawdopodobniej karp wziął, ale w pewnym, ale w pewnym momencie odpuścił sobie.
O! U mnie znowu. O co mu się rozchodzi?
No i podejrzewam, że pewnie ciut do tego włosa akurat był za mały haczyk. I dlatego tam złapał i zdążył wypluć w odpowiednią porę. No, tak bywa.
No i u mnie za mały haczyk.
Natomiast, natomiast teraz o, wszyscy siedzimy, bardzo nikt nie łowi.
Opalamy się i co?
Opalamy się, no i co?
Gadamy głupoty i kawały i tyle, no.
No.
Jak zawsze u nas na wesoło, także. Może, może nie wiem, kiedy pojedziemy nad Bug, coś nagramy, bo nad Bugiem nic żeśmy ostatnio nie połowili, ale, ale wtedy był akurat ten, leszcz się tarł.
Nad Bugiem ostatnio nic nie połowiliśmy. A, a, jeszcze, a jeszcze w najbliższej przyszłości też wyskoczymy na rówce.
Właśnie.
I na nockę wyskoczymy, albo i na dwie, zobaczymy jeszcze jak wyjdzie.
No, na rówcach też są duże karpie.
I na rówcach zobaczymy też jak to będzie. Czas pokaże, natomiast
Na rówcach tylko tyle, że tam nie ma drzew ani nic, nie ma gdzie się schować. No nic, ale namiot jest, pod namiotem będzie chłodno, no. Także pozdrawiamy wszystkich oglądających, lajkujących tak i tak i zachęcamy do oglądania i pozdrawiamy jeszcze raz.
no i pięknie się zaczyna podpałka jarać.
I, i u Krzyśka się, zaczyna, Krzysiek się najarał i się zaczyna palić.
I zaczynamy jarać.
Dwa karpia.
No, słyszę.
Proszę Państwa, ten karp się nie liczy, bo Boguś go na sardynkę złapał. Od razu mówię, że się to nie liczy ten karpik. Ale gratulacje trzeba. Boguś jest jednak łowca, no. Ładny karpik. Ładniusi.
No.
I co, Boguś, będziesz go wypuszczał, czy zjemy od razu?
Zostawię trochę. No to miarma.
Ty, tylko ten. Gaz się skończył. A ja nie jadłem dziś fasolki, to nie będzie sztucznego gazu. Pomóc ci coś? Ty, zaczepiło ci się za to tu. O.
Nie.
A tam za tobą masz ten, ten. Ładny. O.
Ale się zapiął ładnie. Jednak te karpie lepsze.
Lepsze te? A to banan. Banan czy?
Co?
Banan to. Ładny karp.
Ale go coś brało.
Coś go brało, coś lepszego, kurwa. Pewno sum jakiś porządny. Miam, miam. No.
Tak.
I wy, jednego wypuścimy, ale resztę musimy zjeść. Nie ma to tamto. Boguś, może trochę gazu będzie. Ładny. Ładny. A zobacz, jak tam coś zaatakowało, ale... No, gratulacje dla łowcy, kurna, normalnie. Boguś, jesteś jednak debeściak. I ja muszę temu facetowi, czy powiedziałeś kukurydzę, żeby ci więcej nie sprzedawał, bo ty, ty wszystkie ryby wyłowisz na tym zalewie. Normalnie zobaczysz, że te z kontroli to oni normalnie oczadzieją. Już karty ci na następny rok nie wydadzą.
Albo gratisowo dam.
No.